Witajcie wszyscy w kolejnej części mojej serii z Minecrafta. Niestety na samym początku bardzo smutne wiadomości. Od ostatniego odcinka Elfcio mi gdzieś zginął, mój piesek. Nie mam pojęcia, gdzie jest, nie <laughs> udało mi się go znaleźć, więc niestety pozostaję sam i nie mam zamiaru szukać drugiego psiaka. <laughs> Bo to było wtedy za bardzo męczące. Dobra, co zrobiłem w dzisiejszym odcinku? Zbuduję posąg Mario, tak jak obiecałem wam. Ale najpierw wam pokażę moją stację metra i trasę. Prowadzi ona bezpośrednio do mojego pierwszego posterunku oraz tam do mojego domku pierwszego. Teraz można nazwać już to farmą trzciny. O, tu już widzicie, są przygotowania na posąg. Ale tam jeszcze mi niestety torów brakuje, więc zajmiemy się tamtym może w następnym odcinku. I właśnie te metro, które jest pod moim głównym domkiem, to będzie taka główna stacja. <clears throat> Trochę się namęczyłem w szukaniu żelaza, szczerze mówiąc. <laughs> Ale myślę, warto było, bo naprawdę jest niezła trasa. Tu jeszcze się nie pozbyłem tych barierek. Bo tylko właśnie bezpośrednio z mojej głównej stacji będzie można dojeżdżać. Stąd już na przykład do mojego domku nie pojedziemy. To może będzie trochę takie... No... Niekomfortowne, <laughs> czegoś tak to nazwać. No ale zawsze częściej będziemy jeździć. <laughs> No dobra, to zaraz pojadę do domku. Jak widzicie, mam już materiał ze sobą na budowę naszego posągu. Wszystko rozpisałem sobie na kartce, więc będziemy mogli zacząć zaraz budować. <laughs> Trochę też się namęczyłem zbieraniem tej całej kolorowej wełny, wszystkich barwników i tak dalej. Ale mam nadzieję, że efekt końcowy będzie naprawdę fajny. Zresztą zaraz to zobaczymy. Dobra, już dojedzie, sam wózek dojedzie. <clears throat> Więc idziemy budować nasz posąg. Ostatnio skończyłem właśnie serię z przygodowej mapki Red Murk Mystery. Na pewno oglądaliście ją. Może niedługo zrobię też kolejną przygodową mapkę, jeszcze zobaczymy. Jeszcze nic nie jest pewne. <laughs> Dobra, mam wszystko jakby co na kartce rozpisane. I będę jakoś to powoli budował. Okej. Teraz tu wskakujemy. Elegancko. <laughs> Trochę zajmie budowa, ale myślę, że warto. O tak. Dobra.
Musicie mi napisać potem w komentarzach, czy wam się podoba ten posąg cały. <laughs> Sam jestem ciekaw efektu. Ale lagi mam teraz nagle. To było niezłe przycięcie. <laughs> Mam nadzieję, że wełny mi starczy, że wszystko dobrze obliczyłem. Dobra, tutaj tak. Teraz tutaj złoto. Zrobiłem dwa bloki złota, też mnie to trochę kosztowało. No, no, dobra. I dwa białe. Dobra, teraz tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery niebieskie. I reszta czerwone. Dobra, teraz tutaj tak. O tak. I trzy czerwone. Okej. <laughs> Trochę ta budowa idzie. Dobra. Tu niebieskie. Dwa czerwone. Dobra, teraz odtąd pomarańczowe. Teraz dirtu trochę. Dobra. Może nie za dużo mówię podczas tej budowy. Ale to raczej nie przeszkadza. <laughs> Zaraz dobrze zrobiłem, bo nie tu, gdzie trzeba dirt zrobiłem, aha. Szkapuję. To ma być tak. O tak.
<laughs> 4 pomarańczowe. I znowu dwa dirta. Tu znowu 4. O tak. Raz, dwa, trzy. Dirt. I raz, dwa, trzy. Teraz tutaj. 3 pomarańczowe. Dirt. Pomarańczowy i dirt. Robi się ciemno, może teraz mniej trochę będziecie widzieć. Tutaj teraz raz, dwa, trzy nawet. <laughs> Ciach, ciach. Nie biały, nie biały, pomarańczowy miał być. I dobra, teraz tak o. O tak. I 4 za. Może trochę nudnawy jest ten odcinek. Ale myślę, że warto zbudować coś takiego. No i dobra, i chyba mi tu zabrakło jednego czerwonej wełny. Niestety. Ale zobaczymy, jak to wygląda. No i mamy Maria. Ładnie to wygląda. Czekajcie, wrócę tu, jak będzie dzień. W dniu prezentuje się jeszcze lepiej. Dostawiłem ten jeden czerwony klocek. No i po prostu zrobiłem go z takich materiałów, jakie miałem. Myślę, że wygląda naprawdę fajnie. Tędy będzie się przejeżdżać kolejką, chyba się zmieści, chyba się nie walnie o to. Sam już nie wiem. Trzeba będzie to też sprawdzić. Jak nie, to trochę go się zmieni. Zobaczmy, jak wygląda z tej strony. Też ładnie. Więc wszystko jest naprawdę fajnie. Szybko skoczę teraz na naszą stację i się przejedziemy. Zobaczymy, czy się tędy zmieścimy. Bo chyba nie, ale to coś się zmieni wtedy najwyżej. Tego nie obliczyłem akurat, czy się zmieści, czy nie. Ale napiszcie w komentarzach, podoba wam się ten Mario, czy nie. Bo dla mnie się naprawdę podoba.
Niedługo też również ma wyjść kolejna aktualizacja do Minecrafta. Bardzo szybko po 1.4. Ma być to aktualizacja 1.5, jakbyście nie wiedzieli. I ma być dostana zmiana pogody w niej. Dawałem zresztą filmik u siebie w biuletynie na YouTubie. Chyba się nie zmieszczę. Ma padać deszcz, ma padać śnieg, więc coś ciekawego nas czeka. No i uderzę w to. Nie, przejechałem <laughs> dalej. Tylko że uderzyłem. No ale naprawdę fajnie to wygląda. Coś zmienię, po prostu tory trochę w tym jednym miejscu niżej położę. Zaraz zresztą to zrobimy. Zresztą tak w ogóle znalazłem dwa spawnery. Jeden pająków, jeden szkieletów, więc w przyszłym odcinku myślę coś z nimi zrobimy. Jakieś pułapki czy coś. Jeszcze się zobaczy. Nowy odcinek już niedługo na pewno. Tylko oczywiście muszę znać koniecznie waszą opinię. Jak wam się podoba ten Mario? To mnie naprawdę interesuje, czy wam się podoba, czy nie. Dobra, zaraz szybko zmienię te tory. Mam przy sobie cobblestone? Mam na szczęście. To jest git majonez. Dobra, jedź dalej wózek sam. I zrobimy tak. Zaraz wszystko się naprawi. Gdzie to jest? Tutaj. No i po prostu tak. Teraz kładziemy szybko te tory. No i teraz nic nas nie zatrzyma. Szybko pójdę na stację i się teraz przejdziemy szybko. O, sam wózek nie dojechał niestety do samej stacji. Się szybko przejdziemy i będę powoli kończył ten odcinek. Niedługo tak w ogóle skoczy mi 1000 subskrypcji, więc wszystkim za to wsparcie naprawdę dziękuję. Wspaniałe uczucie, naprawdę, że aż tyle osób mnie ogląda. Dobra, szybko teraz idziemy i zobaczymy, czy wszystko jest bez problemów. Zapewne tak. No ale naprawdę fajnie wygląda. I tu w dół, i w górę. I mijamy Marię. No i jest elegancko wszystko. <laughs> Naprawdę fajnie wygląda. Choć nie jest podobny do siedzącego Maria tutaj. Ale jest wszystko ok. Bo nie chciałem robić identycznego takiego jak tutaj w Minecrafcie. No dobra, myślę, będę kończył już ten odcinek. Nowy już naprawdę niedługo, więc oceniajcie, komentujcie oraz, co najważniejsze, subskrybujcie. Żółty przycisk, ciśnijcie go. <laughs> To do zobaczenia i do usłyszenia w następnym odcinku.